Buongiorno, miei cari. A teraz nauczę Was czegoś mega szybkiego. Penne ai quattro formaggi con le noci, czyli makaron z sosem z czterech różnych serów i do tego orzechy. Zobaczycie, jakie to jest mega, mega proste. Wystarczą tylko tak naprawdę produkty bardzo dobre, smaczne, oryginalne i włoskie. 10 minut i macie kolację gotową. Słuchajcie, woda się gotuje, słuchajcie, solimy ją oczywiście, bo wiecie o tym, że wodę do makaronu trzeba jak najbardziej solić, ok? Nie dodajemy oliwy tam, już powtarzam to któryś raz z kolei, ale oliwy nie dodajemy do wody z makaronem, nie ma absolutnie takiej potrzeby. Więc woda już osolona, wrzucamy penne. Wrzucamy penne, słuchajcie, dla dwóch osób i one potrzebują jakieś, dla Włocha 8 minut, dla Polaka, żeby one były troszkę mniej al dente, może 2 minutki więcej bym im dodała. Ale to nic, one się tam gotują, ok. A my w tym czasie zrobimy nasz sos, czyli zaczynamy od mleka, słuchajcie, patelnia, ok, wlewamy mleko na patelnię i ono nam się powoli, powoli tu będę grzać, a w tym czasie przygotujemy 4 różne sery, słuchajcie. I teraz tak, może zacznijmy od tego najtwardszego sera, pecorino. Świeże pecorino, ok. Zobaczcie, takie właśnie. O, możemy to pokroić w takie kosteczki. Będzie łatwiej rozpuścić ten ser. Tu mamy tak, czyli pecorino świeże. Na dwie osoby, żeby nie przesadziła z tym serem. Ok, to jest tyle. Może jeszcze troszkę. Nie, już dużo. Najtwardszy ser, jaki mamy, czyli ten największy, wrzucamy od razu na gorące mleko. Ok, świetnie. Do tego dodajemy drugi ser, na przykład taki. Klaudio, pokażesz, jak ten ser wygląda? Ok, tu mamy gorgonzolę i też oczywiście gorgonzolę. Spróbuję. Pyszne. Super. Zjem jeszcze więcej. Nic dla Was nie zostawię. <laughs> Wrzucamy. Pycha. Dodam więcej, bo zjadłam połowę. Gorgonzolę. Czyli tu już mamy dwa sery, a powinny być cztery. Oczywiście parmezan. Ok. I pecorino. Tak samo twardy ser jak parmezan. Też widzicie, jak on jest starty. Klaudia, możesz pokazać?
Ok, starty, tak jak widzicie. Dosypuję tu do tego. Świetnie. I na samym końcu do tych wszystkich serów dodałabym też trochę pieprzu. Świeżo mielony pieprz, niedużo. Pokażesz? Świetnie. No i teraz słuchajcie, kwestia rozpuszczenia się serów. Jeśli daliście to na bardzo gorące mleko, to jest naprawdę kwestia dosłownie 5 minut. Mieszajmy, ok. I cierpliwości, aż to wszystko razem się pięknie rozpuści. I mieszamy sobie to pięknie, aż wszystko razem nam zgęstnieje. Nasz sos już jest rozpuszczony. Klaudio, możesz pokazać? I do tak rozpuszczonego sosu oczywiście dodajemy nasze penne. Ok. Zobaczcie, ile tego mamy. Trochę cierpliwości tym moim nabieradłem tu, jakkolwiek to się nazywa, jest mało profesjonalne, ale podejrzewam, że Wy w domach też takie macie, więc się razem pomęczymy. Ok. Super. Dobrze, jeszcze troszeczkę. Jeszcze trochę, żebyśmy to wszystko mogli zjeść. Nic się tu nie zmarnuje, moi drodzy. Ok. Dobrze, świetnie. Teraz tak. Zobacz, Klaudio, pokażesz? Świetnie. Teraz mamy penne. No oczywiście, czego nam to brakuje? Orzechów, moi drodzy. Więc dajemy tu orzechów tyle w sumie, ile chcecie. Jak bardzo Wam to będzie smakować z orzechami. Wymieszamy to jeszcze porządnie. I słuchajcie, możemy jak najbardziej wykładać na talerz. Zobaczcie, tu wytrę trochę jest pieprzu na nim. Ok, wykładamy nasze penne. Świeże orzechy, nawet może trochę w całości. Tak. I tu jeszcze mi brakuje trochę fajnego sera na sam wierzch, tego naszego cudownego parmigiano reggiano. Ja zobaczymy. Jak pięknie pachnie. Boże, to jest cudowne po prostu. Buon appetito, moi drodzy. Penne, quattro formaggi e noci.